Witam serdecznie wszystkie zodiakalne wodniki na Szeptach Tarota i zapraszam Was na nasze czerwcowe wydanie Punktu Zwrotnego. Dochodzimy właśnie do połowy miesiąca, a to taki wyjątkowy moment, kiedy możemy spojrzeć zarówno na to, co już za nami, jak i na to, co przed nami. Jak klepsydra, w której piasek przesypuje się z górnej części do dolnej, tak energia czerwca właśnie teraz przechodzi przez swój punkt zwrotny. Dzisiaj zobaczymy, co sprawdziło się do tej pory, w tej pierwszej połowie czerwca dla naszych wodniczków. Uhu. Z jakimi wyzwaniami mierzycie się właśnie teraz? Jakie ukryte możliwości czekają na Was, kochani? Jaki kluczowy punkt zwrotny zmieni dynamikę albo może zmienić dynamikę tego miesiąca? Jakie nowe energie wchodzą teraz do Waszego życia? Jaka będzie najkorzystniejsza ścieżka? No i oczywiście, jaki potencjalny rezultat możecie osiągnąć, jeżeli podążycie tą drogą? Niezależnie od tego, czy początek kwietnia był łaskawy, czy wymagający, mam nadzieję, że ten rozkład pomoże Wam świadomie ukształtować jego drugą część. Także usiądźcie wygodnie, kochani, no i zaczynamy. No, w tą drugą połowę czerwca, wodniczki, wchodzicie tutaj z takim serduszkiem, które było zawiedzione. Tutaj coś się wydarzyło u niektórych wodników. To mógł być jakiś taki, ktoś mógł zawieść wasze zaufanie. No, może życie tutaj też postawiło jakieś takie granice, które was po prostu zabolały. To nie musiał być oczywiście wielki dramat, ale raczej taki, no, może taki cichy smutek też, który no, może właśnie przyjść, bo jakieś oczekiwania nasze nie zostały spełnione. Coś tutaj pękło, może jakaś iluzja, może straciliście jakąś nadzieję, no może też jakieś przywiązanie, ale właśnie w tym pęknięciu tutaj tworzy się takie nowe, nowe miejsce na nową prawdę. Z czym się zmagacie? No, wchodzicie tutaj w dziewiątkę buław, czyli stoicie tutaj na straży przede wszystkim samego siebie, ale jesteście zmęczeni. Jesteście zmęczeni i to może być oczywiście fizycznie, ale ja myślę, że psychicznie. To jest być może takie zmęczenie przez powtarzanie tych samych lekcji, albo no, takie właśnie ciągłe próby bronienia waszego serduszka, albo tłumaczenie swoich intencji. To czas wewnętrznego zmęczenia, ale też no, coś, co was tutaj hartuje, tak?
co z drugiej strony czyni Was mocnymi. To nie będzie czas tutaj na ofensywę, moi drodzy, ale raczej czas, no i też nie czas rezygnacji, bo dziewiątka buław jest kartą wytrwałości. Ale to może tutaj chodzić o to, że ta druga połowa czerwca może być takim dobrym momentem, abyście znaleźli wasze wsparcie w sobie. No i nie bali się przede wszystkim tej nowej drogi. Ukryta szansa stoi w Królu Mieczy. W głębi tej takiej emocjonalnej tutaj gęstwiny energia takiego silnego intelektu. Król Mieczy to wasza taka wewnętrzna jasność, zdolność tutaj trzeźwego myślenia, zdolność planowania, no i ta właśnie zdolność oddzielenia, kochani, waszych emocji od faktów. Od faktów. Być może właśnie teraz potrzebujecie nabrać jakiegoś takiego dystansu albo takiego chłodnego, strategicznego spojrzenia na sytuację. Król Mieczy przynosi Wam szansę właśnie, aby nie tonąć w emocjach, ale raczej tutaj wyciągać z nich lekcje. Jeżeli serce Was tutaj boli, jeżeli ktoś Was zranił, no to być może jest dobry moment, żeby właśnie spojrzeć na to logicznie i przeanalizować całą sytuację. Punktem zwrotnym jest siódemka monet. Moment właśnie zatrzymania, moment refleksji nad tym tutaj, czy było warto, czy coś tutaj przyniosło no, takie owoce, o jakich marzyliście, czy to była dobra inwestycja, czy ta inwestycja się zwróciła. Karta cierpliwości, ale też no, w tym wypadku właśnie takiej mądrej rezygnacji. Wodniki mogą stanąć tutaj w takim punkcie, gdzie będzie trzeba sobie po prostu zadać pytanie, czy warto tutaj dalej walczyć o coś, tak? Czy warto walczyć o coś, co Was już nie karmi. Może to czas, aby spojrzeć na Wasze zaangażowanie, tak? I zobaczyć, gdzie dajecie swoją energię i gdzie ją dajecie i gdzie ta energia rośnie, gdzie owocuje, no a gdzie nie ma z tego rezultatów, tak? Albo przychodzi zranienie, albo przychodzi ciągła, ciągła potrzeba obrony się. Nowa energia, energia pustelnika. Wchodzicie, kochani, w czas ciszy. W czas ciszy, nie samotności, bo pustelnik jest ciszą z wyboru. To jest takie wasze świadome wycofanie się. Czas głębokiej introspekcji. Może dla niektórych potrzeba po prostu odpoczynku. Odpoczynku od no, takich zewnętrznych bodźców, Odpoczynku od ludzi albo od takiej ciągłej aktywności. Pustelnik przynosi Wam tutaj światło, ale to nie jest takie światło oślepiające, tylko to jest raczej taka latarnia Waszej duszy. Może zapragniecie spędzać więcej czasu ze sobą. Może zapragniecie przeczytać książkę, którą już od jakiegoś czasu odłożyliście. Może pisanie, no nie wiem, pamiętników, albo po prostu dobry czas, kochani, na medytację. Nowa energia tutaj, no, mówi, że to będzie Was wspierać, tak? To są raczej takie energia szeptów, a nie krzyków. Raczej cisza, raczej wyciszenie się i taki wgląd w Wasze wnętrze, moje wodniczki. No i co Was będzie wspierać? Kochankowie, ale to, no, kochankowie nie zawsze mówią o romansie, o miłości, choć owszem, często. Ja myślę, że tutaj w tym wypadku to jest decyzja. Nie ta decyzja z głowy, choć tutaj jest no, potrzeba przeanalizowania wszystkiego, ale decyzja waszego serduszka. I to Wam będzie tutaj sprzyjać, to Was będzie prowadzić, wasza autentyczność. To nie będzie czas tutaj na kompromisy ze sobą. Kochankowie uczą, że każdy wybór, jaki robimy, to jest taka no, deklaracja nas samych, samego siebie. Czy wybieracie to, co wy czujecie, co rezonuje z wami, czy być może to, co wypada. Czy wasze relacje są odbiciem waszej duszy, czy tylko, no nie wiem, może wygodnym kompromisem. I w drugiej połowie czerwca ten wybór może właśnie no, być ważny, abyście tutaj wybrali siebie, zobaczyli, co wam, kochani, w duszy gra. No i jaka jest potencjalny rezultat. Jeśli podążycie tutaj po tej ścieżce, po tej ścieżce serca, po tej ścieżce wewnętrznej ciszy, wewnętrznej mądrości, to ta droga może tutaj zaprowadzić Was do całkiem czegoś nowego, do całkiem nowego początku. Głupiec nie boi się nieznanego. On wie, że każda ścieżka, każda podróż zaczyna się przede wszystkim od pierwszego kroku. A u Was pierwszym krokiem będzie zaufanie. Zaufanie do samego siebie. Dla wielu wodników to może być po prostu czas, kiedy odważycie się zupełnie tutaj zrobić coś nowego. To też może być dla niektórych po prostu nowy sposób myślenia. Dla niektórych jak najbardziej, no jest, są ci kochankowie, może tutaj pojawić się nowa relacja albo po prostu jakiś nowy cel. Wolność od przeszłości, energia lekkości, taka lekkość, która wraca tutaj do Was, kiedy no, przestaniecie nieść już to, co z Wami nie rezonuje, co Was nie karmi. Kochani, druga połowa czerwca może dla wielu wodników wyglądać jako takie powolne odklejanie się od jakiegoś bólu, od jakiegoś zawodu i kierowanie no, Waszego wzroku ku sobie i ku nowemu. To nie będzie jakaś taka spektakularna transformacja, choć może być. Ja myślę, że to będzie raczej taka cicha decyzja wasza wewnętrzna tutaj. No, coś, co Wam tutaj podpowie, żeby wybrać siebie, wybrać siebie. I to właśnie pozwoli Wam tutaj otworzyć się na te zmiany i na coś nowego. Dziękuję Wam z całego serca za obecność no, na tym czytaniu, na moim kanale. Dziękuję za Wasze wsparcie, za Wasze piękne komentarze. Ściskam Was bardzo gorąco, życzę wspaniałego, wspaniałego czerwca. No i oczywiście zapraszam Was na następne czytanka. Pa, pa, kochani.